Zaczęło się dobrze, znaczy no, strzeliliśmy szczęśliwą bramkę pod koniec pierwszej połowy po kontrataku. Natomiast z samej gry <laughs> no, nie byłem zadowolony, to powiedziałem zawodnikom, że ogólnie gra była co najmniej średnia, ale udało się strzelić tą bramkę z rzutu karnego. Na drugą połowę powiedziałem, żeby po prostu być bardziej skoncentrowanym, nie pozbywać się za wszelką cenę piłki. No i tutaj wiadomo, że te umiejętności techniczne zawodników z Polonii były wyższe, to pokazali, żeby więcej utrzymywali się przy piłce, szybciej grali piłką. My się nastawiliśmy na kontrataki. Tutaj akurat jakichś tam wielkich argumentów nie mieliśmy w drugiej połowie. No cóż, no, tu mieliśmy z 20 bodajże metra oddać strzał na bramkę. Nie oddaliśmy, straciliśmy piłkę, poszedł szybki atak ze strony Polonii. <laughs> Jeden szybki atak zakończył się stratą bramki. No, jest niedosyt. Natomiast no, chyba wynik sprawiedliwy. Powiedziałem przed meczem w szatni chłopakom, że gramy na większości młodzież łomżyńska na młodzież warszawską, bo też chyba ośmiu młodzieżowców ze strony Polonii. I tu powiedziałem po prostu, że macie szansę się wykazać na tle zawodników z Warszawy młodych. No, jeżeli chodzi o umiejętności techniczne, no to było widać, że no, <laughs> niestety zespół z Warszawy lepiej operował piłką. No ale próbowaliśmy konstruować ataki na tyle, ile potrafiliśmy. No niestety, no, wynik pod koniec został wyrównany i no cóż, mamy niedosyt, ale tak jak powiedziałem, że chyba zasłużony remis.